Witam Was wszystkich w odcinku, w którym chciałbym pokazać pierwszą tak jakby mini awarię, usterkę bardziej bym to nazwał, magazynu. Tutaj oczywiście lecą testy, będzie rozbudowa. Tu już chciałem ogniwa naładowane jako leżakowanie, podpisana data. Tu oczywiście wszystko na biurku musi być. Jeden karton czeka tutaj. Pół drugiego po rozdzielni. Chyba 12-polowa była. No to jest z czubkiem. Tutaj oczywiście ładowarka non-stop leci na testowaniu. Ale przejdźmy do magazynu, co się z nim stało. Ja tutaj nie mam balansera w tym magazynie od roku ponad. W grudniu było uruchomienie, w grudniu minął rok. I sobie mierzyłem napięcia na poszczególnych tutaj, żeby dobrze powiedzieć, na poszczególnych szeregach. I co się okazało? Okazało się, że tutaj nie ma większego rozjazdu na tych sześciu szeregach większego niż 0,055 V. A na ostatnim przykładowo, jak tu miałem po... Bo on, przy czym to zauważyłem akurat, bo miałem 25,5 na baterii, czyli już niewiele, ale teoretycznie bez jakichś obciążeń większych noc jeszcze by przestało. A wyłączył mi o 22, trzeciej zasilanie, bo tutaj mam zegar czasowy do LEDów. Podświetlenie podbitki mam. I on mi właśnie o tej godzinie się zatrzymał. I to już było dla mnie podejrzane. No i tutaj miałem po 3, 3,5, 3,6 V. A na ostatnim miałem 2 z kawałeczkiem i to niewielkim, bo odcięły BMS-y. I widziałem, że już wina jest w tym szeregu. I po naładowaniu magazynu tutaj miałem, zawsze mam ustawione 29,2 V, to mi doładowywuje tak po 4,15 na szereg. A teraz miałem 28,8 już naładowany magazyn na 28,8 V. To wtedy miałem, tu miałem 4,19, tu 4,18, tu jakieś 4,20 było chyba. No i tu po 4,16 było. A tu miałem 3,78. I tak ręką po ogniwach tak na oko przesuwałem. I tu poczułem tak delikatnie inną temperaturę, tak dosłownie z pół stopnia. Później wziąłem termometr, no to był niecały stopień różnicy na tych czterech, co tutaj ich właśnie nie ma. I to są te ogniwa. No oczywiście były tutaj zgrzane blaszką. No i wyciągnąłem je 3 dni temu.
Porozrywałem blaszki wczoraj i zobaczymy, jakie mają napięcia. I tak, te mam po około 3,40 z kawałkiem. Te mam 3,40 chyba 4, to 3,46, to 3,42. No ale to one mogą mieć delikatnie inną rezystancję pod obciążeniem. Jak one już były strasznie nisko, bo one odbiły troszkę do góry, bo ja przy 3 V 3,2 wyciągnąłem. To mogą mieć inną troszkę rezystancję, pojemnością też się różnią, więc to różnie się rozkłada. A to ogniwo dzień po rozerwaniu blaszek już ma 1,8 V. Więc to ogniwo było wadliwe i ono mi w ciągu tego, podejrzewam, że z pół roku, bo to mierzę tak co 2 miesiące. I już ostatnio tak było 0,1 V tam mniej, ale stwierdziłem, że to przez to, że był dosyć nisko rozładowany, jak mierzyłem. No ale niestety to ogniwo było wadliwe, nie grzało się, tutaj nic się z nim nie dzieje, tu delikatny taki ślad został po blaszce. Nie wiem, czy taki był przed zgrzaniem, czy nie. No w każdym razie ogniwo jest do utylizacji, a te są do ponownego naładowania do pełna i idą na leżakowanie. Jeżeli będą dalej dobre, no to lecą w magazyn, jeżeli nie, to lecą tak samo na recykling. To ogniwo definitywnie jest padnięte. Ono to już było, jak widać, kiedyś podnoszone z 0 V, bo takim plusem sobie ze strony minusowej zaznaczam wszystkie, które mają 0 V przed rozpoczęciem testów. No i te miały tam jakąś nie za wielką pojemność, że stwierdziłem, że jeszcze dam, bo po leżakowaniu trzymało, no ale jak widać nie trzyma, no więc idzie na utylizację. No ale jakby nie patrzeć, rok w magazynie pracowało. A w miejsce tego na razie włożyłem sobie takie pojedyncze ogniwo, nie podłączałem, żeby mi to wszystko po prostu nie opadło, bo to nie trzyma się aż tak mocno. No i tutaj ogólnie niedługo się szykuje rozbudowa, jak to wszystko przetestuję i odleżą to, co mam odleżeć. Więc tutaj, tu na razie są w miarę ładne pojemności. Typu 1700, nawet 2200 się zdarzają, 1800, tutaj aktualnie się naładowało 1900 mAh, więc też idzie na leżakowanie oczywiście. I do ładowania idzie kolejne. I po rozbudowie tu myślę teraz jest około 6 kWh, to myślę, że po rozbudowie tak mi zajmie tak dotąd, bo będę zgrzewał je po 8, jeżeli mi się uda zdobyć taki uchwyt, to planuję po 8 zgrzewać. Teraz mam po 4, więc tak tych ogniw, które mam kupione, to obecnie gdzieś Tak wyliczyłem 1/3, no to tak 1/3 jest mniej więcej dotąd. Więc myślę, że będzie koło dychy, bo tutaj są dosyć ładne te ogniwa. Przynajmniej z tego, co się zapowiada. Zobaczymy, jak będą trzymać. No i powoli to jakoś już będzie miało ręce i nogi. Trzeba tu trochę oporządzić to po tych testach tych ogniw. Zobacz, cały worek. Tu jakieś butelki są z wierzchu, ale tu są same obudowy. Praktycznie cały worek z tych baterii laptopowych. No to są jakieś tam nieoryginalne, jakieś nie wiadomo jakie ogniwa, no ale pojemność mają, więc się je wykorzysta. Także w tym odcinku by to było na tyle, tak pokazałem pokrótce, co to się stało. No i jak widać, jedno ogniwo idzie na recykling, to od razu leci do pudełka z recyklingiem. Tam takie sobie stoi. Jak już jest rozładowane, to energii nie ma, więc nie ma się czego obawiać, że się z nim coś stanie. Bo już ma 1,5 volta, bez mało pewnie. No a ten jeden szereg sobie będę musiał jakoś podnieść. I póki co to robię tak i to na razie nawet fajnie idzie. Pomalutku 3-4 amperami wpinam po prostu przez kabel USB do takich kostek zwykłych od ładowarki, do zasilaczy, nie kostek, 2-amperowych. Do 2-amperowy, no żeby jakoś złapało. To by było dobrze. No takie 2-amperowe ładowarki, zasilacze. Zanim naładują mi cały szereg, to na pewno napięcie nie przekroczę, bo to kontroluję, więc na dwie takie ładowareczki sobie dzisiaj ładowałem wczoraj. Żeby to podnieść, no to o 0,1 V już się podniosło. I nawet zaraz zobaczymy, ile jeszcze musi mi się podnieść. Tu mam po około 3,92 na każdym szeregu, a tu mam 3,73, więc jeszcze troszkę trzeba podnieść, żeby dorównać całej reszcie, no ale to na spokojnie. Do rozbudowy zdążymy. Tak, żeby mi też tą pojemność magazynu nominalną odzyskać, no bo jak ten szereg pierwszy już zejdzie nisko, no to BMS odcina i wtedy jest ta cała reszta ogniw ma jeszcze sobie energię, no a tutaj już nie ma. No i w zasadzie przez jeden szereg, 6 szeregów stoi powiedzmy w połowie naładowanych, bo jeden jest rozładowany i reszta nie może funkcjonować, ponieważ BMS odcinają baterię. Także ten szereg podnoszę i w budowie trackera tam już w zasadzie niewiele zostało, więc myślę, że w tą sobotę myślę, że jeszcze może nie będzie stawiany, ale za 2 tygodnie już myślę, że jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, to już na pewno stanie. Także znowu się zacznie przy trackerze, kable i tym podobne, sterowanie jakieś.
I oczywiście testy. Więc zachęcam do zasubskrybowania kanału i do zostawienia łapeczki, bo teraz się szykuję na wiosnę dużo fajnych projektów. I do następnego odcinka. Na razie, cześć.